Siema. Jak pewnie zauważyliście, nie ma takiego typowego wstępu do Amonga. Pytacie pewnie, dlaczego? Co się stanęło? Otóż w tym tygodniu stwierdziłem, że nie będzie live'ów, szczególnie, że w sobotę miałem taki średni humor. W piątek na zapas nagrałem sobie kilka gier z Amonga z kumplami, tak po prostu, żeby mieć. Ale to, co się wydarzyło w piątek, mnie trochę zaskoczyło, także...
XD.
Bo on śpi zawsze.
Dobra, crewmate, let's go. Pozdrawiam YouTube, jeśli ta gierka jest... O nie! Kto zmienił mapę?
Okej.
Okej.
Dobra, pytanie mam. Kto był tam na dole?
No. Lars i Nefi. Lars i Nefi.
I ja jeszcze byłem w Badwayu.
Ja się... No nie ma Nie ma tych.
Były trzy osoby.
Lars i Nefi.
No.
Ja się skanowałem, ale wiem, że nie ma tych.
Ja chcę powiedzieć tylko
Lars się skanował, Nefi się skanowała, bo było waiting i ten.
Dobra, Kolejne pytanie.
Chciałem się skanować.
Kto był w adminie?
Ja byłem na górze wyłączać światło.
Ja i niebieski.
Ja bym chciał nadmienić, że dwóch drugi raz nie żyje jako pierwszy.
No w sumie tak.
Był ktoś w kafeterii?
Admin jest tam, gdzie upload się robi przy światłach.
Tam na górze, na górze.
Dobra.
Pod kwiatkami, no.
A, dobra,
Ktoś w kafeterii był?
Nie, w kafeterii ja nie wszedłem.
Nie wiem, ja nie miałem nikogo, kto biegł ze mną i potem nagle jak włączyło się światło, zobaczyłem Pixela.
W sensie jakby
No i jeszcze ja do ciebie doszedłem.
Dobra, to powiem tak. Ciało jest, jak jest ten tunel, jest rozwidlenie na dwie strony, ciało jest po lewej stronie na dole, nad Medbayem. Teoretycznie osoba mogła pójść na lewo, do reaktora bodajże, ale wydaje mi się, że by to nie miało sensu, także albo Pixel, albo ten drugi, nie wiem do końca kto mógł zabić.
Ja, Znaczy, no, ja chcę powiedzieć tylko tyle, że ja wybiegłem zaraz przed tobą, Smoker, i biegłem od razu w górę, bo ja mam taką na tej mapie, że biegnę od razu do góry.
Nie wiem, wiem tylko, że...
No i wywaliło światło, to myślę.
Zanim się wywaliło światło, widziałem, jak Dwoksz robi kable tam przy
Nie no, patrz, bo tak, że kliknąłem sobie spację na początku na panelu, co nie? I potem widziałem ciebie, jak czekałeś w holu. Nie wiem, stałeś czy miałem laga po prostu, ale stałeś u mnie w holu. I przebiegłem dalej i zacząłem biec do góry, bo już światła się włączyły i w ogóle. Zacząłem biec do góry cały czas. Włączyłem światła z pikselem i właśnie zobaczyłem jego i jeszcze podobno Franek tam dobiegł.
No jak stałem w holu, to się wróciłem później na respa i poszedłem do
Nie
No, a ja pobiegłem prosto. A ja pobiegłem prosto
Pixel, ty mnie widziałeś tam, nie? Jak dobiegałem?
Nie mogę tego potwierdzić, bardzo możliwe, że jeszcze widziałem, ale nie no.
W sensie widziałem, ale nie pamiętam tego.
Dwóch typa mnie nie widzi.
Ja na pewno widziałem Pixela.
A, okej. Nie, to rozumiem, rozumiem.
Jakby widziałem kogoś, ale nie pamiętam kogo widziałem.
Nie, to rozumiem. Pamięć krótkotrwała, złotej rybki, dwóch wiesz o co chodzi.
Oprócz No, tak.
Dobra,
Jedyne co pamiętam, to ktoś miał skrzydła chyba jakieś czy coś.
Co? Ja miałem...
Uwaga na Franka i niebieskiego.
Ty kurwa.
No.
Sadkę.
A Franek to który kolor?
Czarny, czarny.
Inter na siebie.
Czemu Są na siebie.
A my nie mamy mchacza, to ktoś musi. Pozdrawiamy serdecznie.
A memchacz może przyjdzie.
A mamy fulla.
Chodzi?
Okej.
Halo.
Halo.
No.
No.
Znalazłem ciało w medbayu, tam na skanowaniu stało, znaczy leżało już.
Kto konkretnie?
Nefi.
Nefi, okej.
Dobra, kolejne informacje mam. Byłem cały czas w kafeterii. Zielony z niebieskim wychodził. Zielony nie żyje.
A ja jestem u góry.
Którym niebieskim? Którym niebieskim? Bo są dwa niebieskie.
Ja.
Ciemnym niebieskim.
Bo my byliśmy i wy robiliście ten, jak to się nazywa, ta anteną. To antena, tam jest quest z anteną.
No.
I patrzyłem właśnie, i my wyszliśmy, ja poszedłem do góry, i Intera nie widziałem już potem w ogóle.
I oni wyszli pierwsi. I później wychodzi brązowy z żółtym.
Ja chcę powiedzieć, że Pixel jest raczej czysty, bo całą rundę ze mną chodził.
No, tak, cały raz byłem
Nie wiem, musiałby jakoś szybko zwentować w 5 sekund.
Ej, Ja przy Franku robiłem konewkę.
Zabić i wrócić.
Robiliśmy obydwoje konewkę.
Gdzie jest konewka?
No te kwiatki, co się podlewa.
Nie, bo są dwie konewki, żeby wziąć konewkę i podlać, nie?
A, no tak, było.
Konewkę, żeby wziąć i podlać. I ja wziąłem konewkę, jak Pixel wyszedł z tego, ja poszedłem po konewkę i
Te kwiatki na górze.
No.
poszedłem podlewać kwiatki u góry i Franek nawet widział, bo widziałem, że mu total tas skoczył i mi też.
No dobra, kumam.
Nie wiem, czy potwierdzić, czy nie. I tam ryba.
Znaczy potwierdzam, no bo stałeś obok, no to prawda.
Ale nie wiem, w końcu patrzymy na te total taski?
W sensie nie wiem, nie popatrzyłem się, jestem tak chory i zmęczony, że wszystko mnie boli.
I potem, bo pewnie największe podejrzenia są obecnie dla mnie, no to już mówię, co robiłem.
W sensie, ale nie, ja mam pytanie, czy w ogóle patrzymy na te total taski, czy to nie jest trochę takie na przerost?
No ja akurat patrzyłem, bo po prostu, ja po prostu zobaczyłem, zobaczyłem, że leci.
Nie, ogólnie możemy zrobić tak, że
W sensie, moim zdaniem patrzenie na taski to jest taki dick move trochę.
możemy robić tak, że na przykład patrzymy na taski, ale każdy zachowuje to dla siebie, żeby się tam nie rozpruć.
Ale to jest taki odruch jednak, że patrzysz, no nie?
O, dobra, dobra, plus jeden, plus jeden.
Że patrzymy na taski dla siebie, ale nie
Plus jeden.
Dobra, no to po
mówimy o tym w trakcie
Dobra,
prostu...
rozmowy.
okej.
No tak, ej, to zróbmy tak następnie, że włączymy visual taski, ale nie mówimy o tym, jeżeli kogoś widzieliśmy, że się skanuje może.
No też tak możemy zrobić niby.
No w sumie to nie jest zły pomysł.
Okej, okej.
Dobra.
Ej, wiecie może gdzie mógł być Inter?
I ostatnią rzeczą to przy mnie Lars pobierał pliki.
Intera widziałem tylko na początku rundy, jak schodził do nam do reaktora.
Dobra, czyli skipujemy,
Ja Nefi widziałem na
Ja wszedłem do admina.
tak?
początku rundy, ale ona tam schodziła
Skipujemy czy głosujemy?
Dobra, a więc
na dół.
Lars, co zrobiłeś?
Kto?
Zach jest czysty. Zach teraz chodził do kafeterii, Zach ich nie mógł.
Zach też dużo był na tym.
Ja nie ogarniam, bo tam miałem jakiś dziwny task, to była ni to jakaś torba i ja nie wiem, o co chodzi z tym taskiem. I jeszcze wcześniej miałem balony.
A w którym miejscu?
W storage'u jest ten task takim z jakąś tam torbą. I nie wiem.
Chyba trzeba konewkę po prostu podnieść.
Konewka Musisz kliknąć na nią.
Aha, to jest konewka, okej.
Konewkę na szafce szukasz i klikasz konewkę.
Okej, dobra.
Na mnie Pixel woda, no tak.
Okej, Pixel na mnie. Da, do ciebie, myślałem, że na mnie.
Aha, Smoker na mnie.
Nie wiem co to. Dobra, czyli to jest konewka. Upośledzona konewka. Ona wygląda jak worek. A, naprawione. Czemu ja zawsze muszę naprawiać te światła? W adminie Czajnik nie żyje.
Uj, ktoś jeszcze.
I Smoker nie żyje.
Widział ktoś, jak ktoś wchodził oprócz czerwonego i niebieskiego? Bo ich widziałem, jak tam wchodzili akurat.
Czerwony, niebieski?
Razem.
Nie, nikogo nie widziałem.
A gdzie ciało?
Ciało jest w adminie.
Ja byłem teraz po drodze, nie wiem, kurwa, biegłem w lewą stronę, nie do kafeterii, tylko tam w lewą stronę biegłem jakoś.
Ja zrobiłem konewkę.
W wasze finalne pozycje teraz. Gdzie byliście?
Ja jestem przy tobie.
Na korytarzu, no.
No to ja szłem naprawić światło, naprawiłem światło, wchodzę do admina, no i widzę.
Winkier?
Ty, Franek, gdzie szedłeś?
W lewo, jak jest rozejście z góry na lewo i na prawo, to szedłem na lewo w korytarzu stoję.
Okej, dobra.
No ja byłem reaktor.
Tak, ja widzę, ja potwierdzam.
A ja nie potwierdzam ciebie akurat.
O!
W sensie jakby taskę robiłem, więc no.
Wiem, o co chodzi.
No to w sumie najbliżej jest Zach. Ale Zach miał dużo okazji, żeby zabić kogoś jeszcze wcześniej w adminie.
No miałbym okazję.
Według mnie to jest brązowy, bo jakby Franek rzeczywiście... Znaczy mógł się tam znaleźć. Oczywiście to jest tylko takie przypuszczenie, nie? Ale dla mnie jest to raczej bardziej brązowy.
No. Nie no, ja teraz na strzelaniu skończyłem, nie? Wybiegłem na górę na chwilę i zbiegłem na strzelanie. Jak światło się zgasiło.
Czyli obydwoje zbiegaliście na dół stamtąd.
Ja zbiegłem na dół w prawo na kafeterię, dobiegłem do strzelania, ledwo co dwie zestrzeliłem, no i się
Ja go nie widziałem, jak wchodził, no.
Dobra.
włączył report.
I patrzyłem nawet.
Wasza trójka, czyli nikt nikogo nie widział z waszej trójki?
Nie, no nic nie widziałem, nikt nie
Ja Zacha nie widziałem.
Ja też nikogo. Ja tak wchodzę do tego światła, naprawiać go i tak patrzę, kurde, czemu znowu kolejna gierka, który cały czas ja muszę naprawiać światło.
Mam pytanie, bo jakby to, że mówimy o taskach, wprowadziliśmy dopiero teraz. Mogę jeszcze mówić o taskach? czy...
Tak, możemy.
No możesz.
Następnej dopiero.
Lars się skanował, Zach mówił, że jest oczekiwanie na Nefi, impostorem jest Franek i Bartek.
Ale
Okej.
No w sumie.
Że się skanował w sumie.
No.
Nie ma visual tasków.
W sensie jakby oni tam byli razem i mieli oczekiwanie.
Ale był waiting for ten.
Aha, okej.
Kogo pierwszego?
Potwierdza?
Franka.
Ja potwierdzam Pixela.
No, Nefi tam potwierdzała.
Dobra, no to Franek.
Ten...
No to kogo? Który kolor?
Franek, czarny.
Czarny.
Okay. Sorry, panowie.
Coś czuję, że to jest Pixel. Też częściowo. Że uwziął się na Larsa? Zobaczymy. Ejected. No to wiadomo, jeżeli Pixel nie żyje.
Ale jakby lol, bo ja jego ciała jakby zreportowałem, chodziłem, a jego ciała nie było.
Aha, no ale wiadomo już to
Tak.
Jak było Winkier jako impostor?
Kurwa, nie wiedziałem, że kompsy są jeszcze w Fix Lightsach.
Mówię ci, że nie jestem impostorem.
Ja
Strzelałem teraz, bo nie skończyłem strzelania. Nie wiem, co wy za farmazony gadacie, ale kończyłem strzelanie teraz.
<laughs>
Nie
Kurwa, sekunda mi została, gdybym znalazł Zaha.
Zawaliliśmy teraz PPG, bo mogliśmy od razu na przyciski.
No sobie mogliśmy, ale...
Ej, jak gdzie ty uciekłeś?
Co?
Jesteś downem, a nie
Jesteś laktonistą.
Powodzenia, guys.
Powodzenia.
Jak coś to
Życzy Polska policja z rodziną.
Wesoły crewmate jestem, wesołe taski robię i jest tutaj kanister robiony YouTube'a. Pozdrawiam, jeśli ta gierka jest na...
Okej.
No i ty. Gdzie to jest? Tu jest to ciało.
Okej.
Jak jest to pomieszczenie, gdzie się naprawia światła, to tuż przy... Jak jest wejście, to tam leżał Winkier.
Okej.
Mhm. Okej. Czyli na tym panelu sprawdzającym.
Coś jeszcze, coś?
Tyle.
Zapytać, kim jest impostor 1.
A czekaj, ale tak
Ja.
Jedna rzecz. No, jedna rzecz, mogę mówić, gdzie byłem i z kim, a nie mogę mówić, jakie taski robiliśmy, nie?
No tak, tak.
No tak.
Co?
Czekaj, co? Nie można mówić, jakie taski się robiło?
Nie, taski jakie taski możesz mówić, ale wizuali nie możesz.
Znaczy visual task. Nie masz wizualów, nie masz.
A, okej.
No, ja, Damek i Dwoksz byliśmy przy Medbayu, no logiczne, prawda? No.
No tak.
Ja chciałem powiedzieć tylko tyle, byłem sam w reaktorze, robiłem te taski, miałem totalnie w dupie każdy sabotaż, bo chcę tryhardować taski i sobie biegać po mapie.
<laughs>
No, ja w sumie to mam podobną taktykę.
Stary, biega do reaktora, mam 4 questy w reaktorze.
Ja akurat miałem wbiec do admina i nagle widzę no ciało, no to także ten, tak.
Ja mam autentycznie 3 questy w reaktorze i muszę jeszcze odkliknąć drugą część questa po reaktorze.
Jeszcze
Ej, strzelić sobie palec?
Więc teraz, może pozwólmy reszcie gadać.
Strzelić sobie palec?
Wolf, co robiłeś?
Dobra.
Jezus Maria, to takie początkowe, potem szedłem.
Memchacz, co robiłeś?
Ale zjarany jesteś, Boże.
No.
Ale nie, nie jestem, że... Nie, ja...
No wcale nie, tak nie brzmi.
Chyba śmieszne papierosy albo wiaderko graniem było.
No.
Ja
Dymy.
A mapa kierowników 2 złote.
Dobra.
byłem w tej takiej kafeterii, czy tam office, jakkolwiek się to nazywa i
Dobra, mów po prostu. Dajcie mu.
Jezus, nie mogę z tego widzieć.
I koniec.
I jeszcze ci taki piękny przester robi ten mikrofon.
No.
Meta, meta, pierdolisz.
A jeszcze jedna rzecz, a Smoker, gdzie ty byłeś?
Właśnie, gdzie był Smoker?
Byłem na respie, zrobiłem tam dwa zadania, później poszedłem do kafeterii.
Dobra, inaczej Smoker, widziałeś jak Nefi...
Czekaj, co, byłeś w kafeterii?
Byłem w kafeterii.
Kiedy?
Pod koniec.
A, okej, dobra.
Ej, Smoker, widziałeś jak Nefi znika, czy nie?
Ja widziałem.
Nie.
No to Smoker jest impostorem.
Na moich oczach stanęła, na moich oczach stanęła w miejscu i zniknęła.
<laughs> Nie, No nie, tylko nie Nefi.
Ascent.
Ja myślę, że to Franek ją zabił, dlatego zniknęła.
Please give me some świeczka.
Wystraszył ją.
Kif świeczka, już, świeczka dla Nefi na czacie.
No.
Świeca będzie robiona.
Kurde, Wolf, jak byłeś w tej kafeterii, to widziałeś Smokera albo Smoker.
Ale Smoker był pod koniec. Ja go widziałem przy kafeterii.
Ja ledwo znam tą mapę.
Mogę że był przy kafeterii.
Nie no, Memka tak zjarany.
Widzę, że Damian
Dobra. Ej, kto był z nami wszyscy? Było 5 osób w adminie, kto był z nami wszyscy? Dyktować po kolei. Był Zach.
Mnie nie było w adminie. Byłem jedyną osobą, której chyba nie było w adminie, jak
Zach, ja, ty, Dwoksz. Na pewno.
I chyba jeszcze Inter.
mówiliście z kimś. A nie,
Ja teraz Tak, z kafeterii.
Memhacz biegł z dołu. Tak, biegłeś z dołu. Teraz biegłeś z dołu.
Dokładnie.
No i dosłownie...
To się zgadza.
Nie, nie z kafeterii, z drugiej strony biegłeś.
Nie, nie biegłem z drugiej strony.
Z drugiej strony biegłeś.
Nie, nie, biegłem z kafeterii.
Musiałeś mnie minąć i Zacha, bo ciało leży na środku korytarza po lewej stronie, jak się ze spawna wychodzi.
No to... To prawda, bo...
No powiem tyle, Smoker większość tury stał na środku tych rozwidleń i kurwa stał.
Przez nas? Ej!
<laughs> I patrzył, więc no.
Przez nas przebiegł Memhacz teraz z lewej strony. I chcę powiedzieć tylko tyle, że...
Przebiegłem z prawej, ale...
Jest...
<laughs>
Czekaj.
<laughs>
Nie, z lewej na 100%.
No zajeb. No jak z lewej, jak z prawej, o kurwa.
Czekaj, ktoś jeszcze nie żyje? Wait.
Czemu tu
Inter nie żyje jeszcze.
Smoker nie żyje.
Inter.
I Damian, Damian, Damian Ziaja, Damian Ziaja.
No.
A w ogóle gdzie jest... A gdzie jest to ciało? Bo ja dalej nie wiem gdzie jest.
Lewy korytarz.
Jego chyba w tej grze
Lewy korytarz. Nie mogę.
<laughs> No dobrze, to fajnie wiedzieć, gdzie jest lewy korytarz.
Właśnie
<laughs> Nie mogę.
My byliśmy w pięciu w adminie i w admin tym panelu takim, co masz główki pokazane, były dwie osoby w reaktorze.
No.
Może być, mogło leżeć teraz ciało w reaktorze i ktoś tam drugi był. A Memcher teraz przybiegł z lewej strony.
Ej, mam lepsze pytanie.
Co ty kurwa chcesz?
Ej, mam dobre pytanie.
Ach, chuj.
Dlaczego Zbigniew Ziobro gra w Hearts of Iron 4?
Dobre pytanie. Ale to A był tam, jak byliśmy w tym adminie, to był tam Winkier?
Co?
Bo jakoś go nie kojarzę.
Nie, Bartek nie żyje.
Ale Bartek nie żył od pierwszej.
Aha, dobra, sorry, nieważne.
Pierwszy nie żył Bartek. Patrz, I Pixela nie było i Memhacza z nami nie było.
No tak.
Ja mówiłem, że byłem w reaktorze.
Byłeś w reaktorze?
Torze.
Tak, na początku, później poszedłem na launchpada.
A Smokera tam nie było?
Nie, Smoker był po naszej stronie mapy, on stał na środku tych rozwidleń, to nie wiem kiedy on
Nie, nie widziałem Smokera.
No też
poszedł, ale...
No mówię, no ciało leży po lewej stronie w korytarze.
był chyba.
Ale Damian leży, tak?
Byczku, ja na reaktorze byłem tylko na samym początku.
Ej, ale Pixel.
Leży Inter.
Hmm?
Damian leży. Pixel na pewno byłeś sam w reaktorze?
Tak, byłem sam, nikogo nie widziałem.
Dasz se rękę odciąć po kolano.
Jedyną osobą, którą widziałem, był Memhacz, który przebiegał tylko.
Ale ręka nie jest po kolano.
No to były dwie osoby w reaktorze, na admin panelu było widać.
Czyli na kogo w końcu?
Weź pod uwagę, że to są wenty. Fuck, nie udało mi się zagłosować.
No i co mnie szma... A jebać was.
<laughs> Ale
Powiedz, że byłeś, proszę.
<laughs> XD.
powiem tyle, powiem tak, on jest tak na bombie, że jemu się kierunki mylą.
Nie, dobra, nie, żartowałem.
Co to jest? I mnie on... Zabije! No właśnie, nie, i nie będzie nikogo w reaktorze. Tak, Dwoksz, chodź tu, chodź tu. No jest.
No to co, ja biegałem całą turę z tym, z Kubą, cały czas go widziałem.
Franek mnie gonił, dosłownie.
Czyli to jest Pixel.
Dwoksz, gdzie było ciało?
Przy reaktorze.
Moje wspaniałe ciało.
Ej, Pixel, a ty skąd wychodziłeś, jak ja cię widziałem koło tej kontaminacji?
Z tego taska elektrycznego, co jest przy lewej.
Te kabelki śmieszne małe?
No, divert.
To czemu przebiegałeś przez tę kontaminację?
Bo zobaczyłem ciebie wtedy.
na Dorlogu. Ale na Dorlogu przebiegałeś wcześniej.
No bo na samym początku byłem na dekontaminacji.
O nie, Pixel z tego. Się nie wykaraskasz.
Zacząłem od reaktora.
Ale co ty robiłeś w reaktorze trzy rundy? Pixel, ile ty masz tych questów tam 36?
36 milionów.
36 milionów. Dobra, Pixel to jest koniec.
Ja powiem tylko tyle.
Unlucky.
Memhacz to jest najgorszy impostor, z jakim kiedykolwiek grałem. On na początku rundy wbiegł do wenta przy kafeterii. Ja myślałem, że mnie coś strzeli.
Ale...
Wszyscy wybiegają, on se wbiega do wenta.
Jeśli spodobał Ci się materiał, daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Zapraszam także na moje social media, link w opisie.